A co to za dziwne stworzenie, co to mi rzuca szyszki na głowę? Wiewióreczka, to ty raczej nie jesteś! Czekaj, już ja cię zaraz złapię! A! Nie bój się, nic ci nie zrobię i nie będę rzucał w ciebie szyszkami. <laughs> Chodźmy do mnie. Czy ty nie jesteś przypadkiem małpującą małpeczką? Która wszystko po mnie papuguje. Chodź ze mną. Nauczę cię zbójować. A? Stać! Już! Bogu duszę, a mnie dukaty!
Oj, ale się przeląkłem. To jakiś nowy zbójnik? I teraz dwóch was tu będzie? No to ja już nie wiem, czy mam być szczęśliwy, czy nieszczęśliwy, możny pan.
Nie bójcie się, to nie jest żaden zbójnik, tylko zwykła małpka. A może chcielibyście ją tak kupić, co, możny panie?
No czemu nie, Janosiku? Kupię ją, dam ci sakiewkę dukatów i tak byś mnie z nich złupił, a teraz przynajmniej będę miał małpkę.
A? Ach.
I zaraz każę, żeby uszyli jej takie samo ubranie, jakie ja noszę.
Łatwo zdobyłem dziś dukaty, nawet nie musiałem zbójować. <laughs>
O, ja nieszczęsny możny pan! Nie chcę być głodnym możnym panem! Pietrek, przynieś mi tu szybko więcej jedzenia.
Tak jest, już lecę. O, ja nieszczęsny Pietrek, teraz to już mi dwie małpy rozkazują, jakby jednej było mało.
O,
Stójcie!
O, ja nieszczęsny możny pan! Zabieraj tego małpisona z powrotem, ty zbójniku jeden zbójowaty! Dobrze zapłacę!
Ha, dziękuję, możny panie.
Milka, gdzieś ty się podziewała? Jesteś moja kochana. <laughs> Już się bałem, maleńka, że nigdy cię nie znajdę. Dobrze się nią zajmowałeś. Jak ci się odwdzięczę? Nie mam dukatów.
Nie, ja niczego nie chcę. A dukatów mam tyle, że i wam podaruję sakiewkę, żebyście mieli na jedzenie dla siebie i dla małpki. Wszystkiego dobrego! Kamień spadł mi z serca, że wreszcie pozbyliśmy się tej małpującej małpeczki. Nieźle nam tu narozrabiała! <laughs>